Jestem na terenie 105. Szpitala Wojskowego, jednego z najstarszych szpitali w województwie lubuskim, który dziś, w tym roku, obchodzi swoją 70. rocznicę powstania. Jest ze mną pan dr Krzysztof Kopociński, który jest przewodniczącym Komitetu Obchodów właśnie tejże wspaniałej rocznicy. Panie doktorze, jakie imprezy zostały zorganizowane i jakie w przyszłości planowane są w związku z obchodami jubileuszu?
Chcielibyśmy w tym roku jubileuszowym przygotować szereg imprez, które mają na celu upamiętnienie całej historii naszego szpitala, a także ludzi, którzy tworzyli i budowali ten zakład od 1944 roku do chwili obecnej. W związku z tą rocznicą przygotowaliśmy szereg imprez, a także przedsięwzięć. Jednym z głównych jest pisana wspólnie z moim bratem monografia 105. Szpitala Wojskowego, w której pragniemy przedstawić w sposób w miarę najszerszy rozwój od dwuoddziałowego polowego lazaretu do wspaniałego wieloprofilowego, wielospecjalistycznego szpitala w chwili obecnej. Do tego dołączony będzie taki almanach przedstawiający sylwetki lekarzy, magistrów, którzy tworzyli ten szpital przez 70 lat. Wspaniałe biografie, bardzo ciekawi ludzie. Uważam, że to będzie bardzo ciekawa pozycja, którą każdy i pracownik naszego szpitala, i pacjent, który tutaj się leczył, z miłą chęcią przeczyta. W roku naszym jubileuszu w 2014 roku planujemy, główną imprezą będzie impreza 3 października 2004 roku. Te obchody objął swoim patronatem prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski i obchody będą zorganizowane w sposób należyty do tej 70. rocznicy. Zaczną się mszą w kościele garnizonowym. Msza będzie celebrowana między innymi przez biskupa polowego Wojska Polskiego, biskupa zielonogórsko-gorzowskiego, a jednym z najwybitniejszych gości honorowych będzie jego eminencja kardynał Henryk Gulbinowicz. Jest to ogromne wyróżnienie dla nas. Ksiądz kardynał nie przez przypadek znajdzie się podczas obchodów jubileuszu 70-lecia 105. Szpitala Wojskowego, ponieważ ten szpital ma głęboko kresowe korzenie. Tutaj większość ludzi, którzy tworzyli ten szpital, to byli kresowiacy, a warto przypomnieć, że ksiądz kardynał to kresowiak pochodzący z Wilna. Później po tej mszy, która będzie miała wspaniałą oprawę z zespołem reprezentacyjnym Wojska Polskiego, ze sztandarami, będzie uroczysta akademia w W Państwowej Szkole Muzycznej w Żarach też występ zespołu artystycznego, wyróżnienia, medale, odznaczenia państwowe. Na rynku będą wówczas zaprezentuje się w pełnej krasie 11. Lubuska Dywizja Kawalerii Pancernej. Jest to jednostka, z którą szpital w sposób bardzo trwały związany jest od czasu stacjonowania w Żarach, czyli mnóstwo, mnóstwo lat. Nasi lekarze przez te wszystkie lata cały czas zabezpieczali medycznie tą dywizję. Nie zabrakło ich we wszelkiego rodzaju przedsięwzięciach, które dywizja wykonywała, czyli nasi lekarze byli z dywizją w 1968 roku podczas operacji Dunaj w Czechosłowacji. Byli na misjach w Iraku, Afganistanie, Kosowie, Czadzie i 3/4 kadry medycznej naszego szpitala to są lekarze, którzy wywodzą się z pododdziałów dywizji, więc uczestnictwo dywizji w naszym święcie jest jak najbardziej zasadne. I tutaj trzeba podkreślić, że szpital swoją służbą w pełni zasłużył na honorowy czarny naramiennik, który to znak jest takim wyróżnikiem naszej wspaniałej dywizji. Jednym z takich bardzo ciekawych przedsięwzięć zorganizowanych wtedy właśnie 3 października będzie wspaniała wystawa odznak i odznaczeń Wojskowej Służby Medycznej. Wystawa ta będzie zorganizowana w oparciu o zbiory znanego feletrysty, przewodniczącego Rejonowej Wojskowej Komisji Lekarskiej, pana podpułkownika Marka Jędrzejczyka. Będą to wspaniała, ciekawa okazja do zapoznania się z historią Wojskowej Służby Zdrowia. Wspaniałe eksponaty i między innymi będą przedstawione odznaki szpitali i batalionów medycznych z okresu II Rzeczpospolitej, jak i późniejsze. I to jest doskonałe nawiązanie do tego, iż udało nam się po wielkich wysiłkach wprowadzić oficjalnie decyzją ministra obrony narodowej odznakę pamiątkową 105. Szpitala Wojskowego. Ona wpisuje się w tradycję odznak pułkowych II Rzeczpospolitej i jest takim nawiązaniem do wspaniałej historii 70-lecia naszego szpitala. I możemy w ten sposób uhonorować te wszystkie osoby, które zasłużyły się w budowie tego szpitala i jest to jakiś element wiążący wszystkie osoby, które tutaj pracowały.
Tak, no szpital generalnie już od dawna dba, dzięki także panu, o upamiętnienie jego historii. Tutaj znajdują się pomniki i inne miejsca, które upamiętniają ważne nie tylko dla szpitala, ale także i dla społeczeństwa polskiego wydarzenia.
Tak, no, szpital jako wyjątkowy, trzeba to podkreślić, nie tylko na ziemi lubuskiej, zakład medyczny, który tak znaczącą uwagę przywiązuje do tradycji. Tutaj na terenie szpitala, przy bramie wjazdowej znajduje się tablica, którą Inicjatorami posadzenia tutaj dębu pamięci i tablicy byłem ja wspólnie z moim bratem i inicjatywa ta wzięła się stąd, iż chcielibyśmy jako zakład medyczny upamiętnić ofiary zbrodni katyńskiej, którymi między innymi byli lekarze. I wybraliśmy sobie tutaj bohatera naszego, doktora Maciejewskiego, okulistę z trzeciego Szpitala Okręgowego w Grodnie, jako osobę, którą chcielibyśmy tutaj upamiętnić i która dzięki tej tablicy, dzięki temu dębowi na wieki będzie przypominać Polakom o tym, że taka zbrodnia się dokonała i kto był ofiarą tej zbrodni. Z drugiej strony na frontonie polikliniki znajduje się także tablica poświęcona pamięci wszystkich naszych 13 komendantów szpitala. To także powód do tego, aby podkreślić, że nie ma wśród zakładów medycznych takiego szpitala, który może pochwalić się taką tablicą, w której pokazujemy tych wszystkich komendantów, którzy przez 70 lat dowodzili tą jednostką i którym między innymi zawdzięczamy jej rozwój.
Ja już nie mogę się doczekać tej monografii, jak również obchodów 70. rocznicy. Bardzo dziękuję za rozmowę, a teraz przejdziemy do omówienia troszeczkę bliżej historii 105. Szpitala Wojskowego. Historia 105. Szpitala Wojskowego zaczyna się pod Kockiem. To tutaj został sformowany 8. Chirurgiczny Szpital Polowy, który był częścią II Armii Wojska Polskiego. Wziął udział zatem w walkach II Armii. Trafił ten szpital do Złotowa, następnie na Dolny Śląsk do Trzebnicy, kolejno do Ruszowa i tam w Ruszowie zastał 8. Szpital Polowy koniec wojny, a następnie już po wojnie znajdował się w Iłowej. I tutaj na ziemi żagańskiej ten szpital znajdował się do maja 1946 roku. Wtedy to zwolniły się pomieszczenia, budynki i cały teren dawnego Brandenburskiego Szpitala Psychiatrycznego. Ten ogromny teren był zajmowany przez wojska radzieckie. Tutaj byli leczeni żołnierze Armii Czerwonej, którzy zarówno brali udział w walkach o miasto, ale przede wszystkim ci, którzy byli ofiarami forsowania Nysy Łużyckiej, operacji berlińskiej, która zaczęła się 16 kwietnia 1945 roku. Stąd też na pobliskim cmentarzu żołnierzy radzieckich możemy znaleźć bardzo wiele osób, które zostały pochowane albo w kwietniu, albo w kolejnych dniach, miesiącach, kiedy prowadziła Armia Czerwona operację berlińską i z następnych miesięcy, kiedy jeszcze ludzie, którzy odnieśli rany, umierali tutaj w tym szpitalu i byli chowani na cmentarzu żołnierzy radzieckich.
Ten szpital będzie zajmowany przez Armię Czerwoną właśnie do maja, kiedy 8. chirurgiczny szpital polowy z Iłowej przeniesie się do Żar, dając początek 105. Szpitalowi Wojskowemu. W pierwszym okresie funkcjonowania Szpitala Wojskowego w Żarach bardzo ważną funkcję pełnił gabinet rentgenowski. Jego kierownikiem początkowo i obsługiwała aparat rentgenowski Zofia Czyżewska-Pelecyty. Natomiast później od 1947 roku kierownikiem był Piotr Klimkiewicz, a technikiem Maria Kochany. To oni musieli zapewnić zdjęcia rentgenowskie dla wszystkich mieszkańców Żar, a nie tylko pacjentów Szpitala Wojskowego, których początkowo było 99, a łóżek było 100. Także widać, że zapełnienie było pełne, chociaż oczywiście tutaj w tych zabudowaniach było znacznie więcej miejsca dla pacjentów. Natomiast no, cywilnej służby zdrowia początkowo nie było. Dopiero w 1946 roku powstał w takich tymczasowych warunkach szpital przy Żagańskiej, powiatowy. Natomiast no właśnie ten gabinet rentgenowski był tylko tutaj, w szpitalu wojskowym. I ten gabinet rentgenowski był dumą szpitala. On znajdował się tutaj, w głównym budynku szpitala wojskowego w tamtym czasie, czyli budynku numer 3. Szczyt świetności ten gabinet przeżywał w czasach, kiedy kierownikiem był Stanisław Gołąbek, który był szefem gabinetu rentgenowskiego bardzo, bardzo długo, bo od 1964 do września 1991. Ilość badań rentgenowskich, zdjęć była stale rosnąca. Natomiast no, niestety w latach 90. budynek miał być remontowany, ten remont nie zostanie ukończony. No a dzisiaj trwa remont. Tyle tylko, że budynek ten nie służy już szpitalowi, natomiast będzie tutaj nowa siedziba sądu rejonowego. Szczególnie zasłużoną postacią dla 105. Szpitala Wojskowego jest postać Józefa Błaszczyka. W 1955 roku skończył fakultet wojskowo-medyczny w Łodzi, a 10 lat później został komendantem 105. Szpitala Wojskowego. To za jego czasów szpital stał się jedną z najnowocześniejszych placówek w województwie zielonogórskim. To w jego czasach ten budynek, budynek numer 3, stał się naprawdę bardzo nowoczesnym obiektem wyposażonym w nowoczesne urządzenia dla pacjentów, jak również w ogóle cały teren szpitala to była oaza ładu, porządku.
Tutaj zawsze krawężniki były, nie tylko od święta 1 maja, wymalowane na biało. Tutaj zawsze trawa była przez żołnierzy służby zasadniczej wystrzyżona. Tu nigdzie między kafelkami chodników nie wyrastały chwasty. No a szpital cieszył się coraz większą renomą, otwierając coraz to nowe wydziały, a wszystko to dzięki właśnie wieloletniemu komendantowi Józefowi Błaszczykowi, który zmarł 22 września 2012 roku. Otrzymał za swoje zasługi tytuł honorowego mieszkańca Żar. Wielu ludzi do dzisiaj go ciepło wspomina. Był przez wiele lat szefem rejonowego koła Polskiego Czerwonego Krzyża i w ogóle w życie społeczne mocno się angażował, co zaowocowało m.in. mandatem posła na Sejm Rzeczpospolitej. 1 stycznia 1999 roku w związku z podjęciem przez rząd Jerzego Buzka czterech wielkich reform, wśród nich reformy służby zdrowia, 105. Szpital Wojskowy został przekształcony w samodzielny zakład opieki zdrowotnej. Natomiast w roku 2003 w związku z reformą sił zbrojnych szpital poszedł do cywila. Jego pracownicy, lekarze przestali być żołnierzami zawodowymi, a stali się żołnierzami rezerwy. Jestem na jednej z polan, łączek, które znajdują się między tutaj budynkami 105. Szpitala Wojskowego, a właśnie w tym miejscu chodziła Baśka. Baśka lub Iwa, czyli oślica, której historię będzie można poznać właśnie w tej monografii poświęconej 105. Szpitalowi Wojskowemu. Przygotowano ta monografia, którą przygotują pan doktor Krzysztof i Zbigniew Kopocińscy. Cóż to za zwierzątko? Mianowicie trafiła ona tutaj na samym początku istnienia szpitala i przez 20 lat tutaj po terenie szpitala swobodnie sobie ośliczka zwana Baśką chodziła. Była bardzo przez wszystkich lubiana, no ale trzeba było ją na starość oddać do zoo i zakończyła żywot w poznańskim zoo w 1970 roku. Dzisiaj będzie maskotka, która będzie promowała 105. Szpital Wojskowy. Ja już nie mogę doczekać się obchodów 70. rocznicy, a Państwu dziękuję za uwagę.